Witam. Zanim przejdziemy do informacji z Europy i reszty świata, chciałem zwrócić uwagę na to oświadczenie Światowej Organizacji Zdrowia. On, to oświadczenie dotyczy testów na SARS. Dotyczy ono testów N A T, które są powszechnie używane, aby wykrywać mm, wirusa. I w tym oświadczeniu Światowa Organizacja Zdrowia informuje, że otrzymała informację zwrotną na temat zwiększonego ryzyka mm, fałszywie pozytywnych rezultatów na SARS-CoV. Tak więc w tym oświadczeniu Światowa Organizacja Zdrowia właśnie informuje, że no, informacje zwrotne świadczą o tym, że no, jest zwiększone ryzyko wyników fałszywych podawanych, które podają te testy. Warto też przypomnieć, że w listopadzie w Portugalii sąd orzekł, że testy P C R, które są no, na całym świecie używane, aby diagnozować COVID, nie mogą być używane do tego celu. Po prostu w tym oświadczeniu sędzia Margarida Ramos de Almeida odwołała się do różnych studiów naukowych, do, przede wszystkim do studiów Jafar et al., które wykazały, że kiedy przeprowadza się test P C R w trzydziestu pięciu cyklach bądź więcej, to skuteczność testu spada do trzech procent. To oznacza, że nawet dziewięćdziesiąt siedem procent wyników może być fałszywych. Tak orzekł sąd w Portugalii. Wszystkie linki, wszystkie źródła będą pod nagraniem, tak więc można to samemu zweryfikować. Przy trzydziestu pięciu cyklach nawet dziewięćdziesiąt siedem procent wyników dawanych przez testy może być fałszywe. Tak więc no, sąd po prostu orzekł, że nie, nie można używać testów P C R do diagnozowania kowida. To tyle, jeżeli chodzi o Portugalię. Tymczasem no, w Europie, przynajmniej w prasie, trwa już niemalże wojna biologiczna. Sami wiecie, jak jest u nas w Polsce, na pewno znacie te ograniczenia, które mają wejść w życie od dwudziestego ósmego. Mają dotyczyć również Sylwestra, tymczasem we Włoszech narodowy lockdown na święta, na Nowy Rok. We Włoszech pozamykane są sklepy, bary. Tak więc sytuacja we Włoszech no, zbliżona do tej u nas. W Belgii Jak donosi Polskie Radio dwadzieścia cztery kropka p l, to może być początek trzeciej fali. Wzrosła liczba pacjentów zakażonych koronawirusem. W ostatnim tygodniu do szpitali przyjmowano tyle i tyle osób. Rośnie też dobowa liczba wykrywanych przypadków patogenu. No właśnie, jestem ciekaw, czy wykrywanych za, na pewno za pomocą tych testów P C R. Warto, żeby zapoznali się odpowiedzialni za te sprawy ludzie z tym oświadczeniem Światowej Organizacji Zdrowia i z wyrokiem portugalskiego sądu. W każdym razie w Belgii kontakty ograniczone są do jednej osoby spoza gospodarstwa domowego. Zamknięte bary, restauracje, siłownie, salony kosmetyczne, zakłady fryzjerskie. Otwarte są sklepy i galerie. Godzina policyjna jest w Belgii od godziny dwudziestej drugiej. Obowiązuje godzina policyjna. No i są też zaostrzone zasady wjazdu do Belgii. Tak więc w Belgii no, prawdziwy niemalże stan wojenny. Godzina policyjna jest codziennie. Bardzo ciekawe. Niepokojące dane o rosnącej śmiertelności. W Niemczech trwa dyskusja o przedłużeniu ograniczeń sanitarnych. I z Niemiec napływają niepokojące dane o rosnącej śmiertelności. Cóż, tymczasem w Szkocji to premier Szkocji.
Me that we do now face a very serious situation. It is, in fact, probably the most serious and potentially dangerous juncture we have faced since the start of the COVID pandemic.
Premier Szkocji mówi o tym, że to najtrudniejsze chwile, które mieliśmy od chwili, no, od momentu rozpoczęcia się tej pandemii. W Wielkiej Brytanii nie jest lepiej. W weekend mogą zostać ogłoszone kolejne restrykcje. Słyszałem o zakazie wyjazdu z Londynu pod groźbą aresztowania. W każdym razie w ciągu tego weekendu będą ogłoszone nowe restrykcje w Anglii. Tam pojawił się podobno nowy wariant wirusa. Naukowcy ostrzegli ministrów, że ich zdaniem nowy wariant rozprzestrzenia się szybciej, nie ma dowodów, by powodował cięższy przebieg choroby bądź był bardziej odporny na szczepionkę. Tak, nowy wariant wykryto w zeszłym tygodniu, potwierdzono już go u ponad tysiąca pacjentów. No i znaleziono go w sześćdziesięciu różnych obszarach geograficznych, przeważnie na południu Anglii. Boris Johnson też o tym mówi.
It seems that the Spread is now being driven by the new variant of the virus, which
Tutaj mówi, że ten rozszerzanie się wirusa jest właśnie powodowane przez nowy jego wariant.
uh, we spoke about earlier this week and learned about earlier this week. Our advisory group on new and emerging respiratory virus threats, NERVTAG, has spent the last few days analysing this new variant.
Naukowcy od dwóch dni analizują ten nowy wariant wirusa.
There's no evidence that it causes more severe illness or higher mortality,
Nie ma na razie dowodów na to, by powodował jakieś poważniejsze choroby bądź wyższą śmiertelność,
but it does appear to be passed on significantly more easily.
ale znacznie łatwiej ma się rozprzes- rozprzestrzeniać. Tyle. Boris Johnson, Wielka Brytania jest zamknięta, Wielka Brytania wchodzi w coraz ostrzejszy lockdown, tak jak mówiłem. Być może zamknie- Londyn będzie zamkniętym miastem. A, a w Warszawie
Obowiązek noszenia maski na całe życie.
to Warszawa. A teraz przejdźmy do spraw związanych z Chinami. Przede wszystkim to strona Departamentu Stanu U S A nakłada nowe sankcje na Chiny ze względu na ich złośliwą działalność. O, oświadczenie Departamentu Stanu, Chińska Partia Komunistyczna, prowadzona przez nią złośliwa działalność, e, wpływa na interesy, szkodzi interesom Stanów Zjednoczonych i podkopuje niezależność naszych sojuszników i naszych partnerów. No i będzie temu, Stany Zjednoczone będą temu przeciwdziałać. I tutaj chodzi o restrykcje dotyczące firm chińskich, oczywiście instytucji, aby udaremnić możliwość korzystania przez nie z dóbr wytwarzanych i technologii wytwarzanych w Ameryce. Tak więc zaostrza się ten język, używany język dyplomacji pomiędzy Stanami a Chinami. Tak więc oświadczenie Departamentu Stanu, link również zostawię pod nagraniem. A tymczasem w Chinach to prowincja Syczuan. Wygląda to no, niemal na wojnę biologiczną w prowincji Syczuan.
To nagrania z piętnastego, przepraszam, z dwunastego grudnia tego roku. Tak. dziesiątego grudnia. Nie wiem, dlaczego, nie wiem, dlaczego ci ludzie tak się tutaj tłoczą. Zwróćcie uwagę na telefony w ich rękach. Prawdopodobnie używają oni tych telefonów, bo muszą korzystać z małej czerwonej aplikacji. To jest w Chinach obowiązkowa dla każdego aplikacja. Oni muszą tam wypełniać różne quizy dotyczące komunizmu i tak dalej, i tak dalej. To takie narzędzie społecznej kontroli. Każdy musi zbierać punkty w tej aplikacji. Także oni niekoniecznie na tych telefonach grają. Oni po prostu muszą używać swoich telefonów, muszą korzystać z małej czerwonej aplikacji. To takie orwellowskie narzędzie, które jest wykorzystywane właśnie w Chinach do kontroli populacji. Ciekawe, czy u nas pojawi się coś podobnego. Dobrze. To prowincja Syczuan. No, to obrazki dosłownie jak z wojny biologicznej. Ten początek to coś rodem dosłownie właśnie z takiego konfliktu biologicznego. A tutaj kolejne nagranie, to ma być nagranie z Wuhan. Oczywiście trzeba ostrożnie podchodzić do takich nagrań, nie ma daty, nie wiadomo, czy to na pewno Wuhan, czy to na pewno ten rok, ale wedle no, źródeł tak właśnie ma być. Tak więc warto krytycznie podchodzić do wszystkich informacji. To ma być Wuhan. Również prowincja Ujgurland, czyli Turkestan, tam również zwiększono, zwiększono obostrzenia, ograniczenia, ale przede wszystkim dotyczy to Ujgurów. Otóż w tej prowincji prowadzone są na Ujgurach dosłownie eksperymenty medyczne. Ujgurzy zmuszeni są do przyjmowania nieznanego leku.
I COVID dziewiętnaście ma być tutaj pretekstem do jego przyjmowania. No, biorąc pod uwagę informacje uzyskane przez Centrum Informacji o Ujgurach, ujgurinfo kropka org, w grudniu, piętnastego grudnia, w Chinach COVID jest używany jako pretekst do tego, by rząd nakazywał Ujgurom przyjmowanie nieznanego lekarstwa dwa razy dziennie. Tak więc nie ma informacji dotyczącej natury tych leków, a Ujgurzy są poddani ścisłemu lockdownowi. Zamknięte jest Urumqi, ale też inne miasta. Lockdown Turpanu. Ujgurzy muszą dostarczać do rządu, nakazano im przesyłanie swoich zdjęć, headshot, czyli no, zdjęć twarzy i szczegółowych osobistych informacji, kiedy używają WeChat, czyli takiego aplikacji w social mediach. Na zdjęciu musi być białe tło i no, osoba na tym zdjęciu nie może mieć nakrycia głowy, czyli tak jak w paszporcie bądź w dowodzie osobistym. A jeżeli chodzi o te informacje, to musi być imię, nazwisko, miejsce zamieszkania, płeć, wiek, political standing, czyli poglądy polityczne, numer telefonu, numer konta bankowego, numer narodowy, numer identyfikacyjny, adresy, tak jak już mówiłem. Tak więc wszelkie informacje muszą być dostarczane rządowi Chin. To informacje, które muszą być dostarczane przez Ujgurów. Nie ma informacji, aby Chińczycy Han musieli te same no, informacje o sobie podawać rządowi. Tak więc w Chinach coraz więcej jest tych obozów koncentracyjnych. Kolejne są odkrywane w Urumqi, ale na ten temat też będzie osobny odcinek. Chiny aresztują mieszkańców Hongkongu i zaczęły ich wysyłać do obozów koncentracyjnych. Tu informacje o liderach prodemokratycznych protestów w Hongkongu. Oni spędzają, oni są w więzieniu i wedle informacji, które się dzisiaj pojawiły, mają być wysyłani do obozów koncentracyjnych w głębi Chin. Tak więc cóż, Dopływają też informacje o aresztowaniu dziennikarzy, konkretnie dziennikarze Bloomberga, zatrzymani w Chinach, w Pekinie, i to ma związek z ich pracą, czyli po prostu są to zatrzymania dziennikarzy, dziennikarzy agencji Bloomberg News. To tyle. W mediach trwa prawdziwa wojna biologiczna. Ten, ta panika związana z wirusem no, w Europie narasta. Zobaczymy, co będzie dalej, ale no, nie wygląda to wszystko najlepiej. Także dziękuję Wam uprzejmie za uwagę.